Witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na TBR na jesień. Ja z reguły ogólnie nie robię sobie TBR-ów, bo też nie za bardzo się ich trzymam, ale tym razem postanowiłam zrobić wyjątek, a to ze względu na to, że ja w ogóle nie jestem jesieniarą. Ja bardzo nie lubię jesieni, to jest moja znienawidzona pora roku. Bardzo, bardzo chciałabym, żeby ta jesień już minęła, żeby już był okres zimowy, świąteczny, bo to jest totalnie mój klimat. Ja jestem zdecydowanie team właśnie święta, śnieg, zima oraz lato, upał, 30 stopni, smażenie się na słońcu. Może dwa trochę różne światy, ale ja też oba światy po prostu uwielbiam. Jesień do nich zdecydowanie nie należy, dlatego też stwierdziłam, że zrobię sobie ten TBR, żeby umilić sobie ten czas jesienny, żeby może przeczytać fajne książki, które przekonają mnie troszkę <laughs> do tej pory roku, ale przede wszystkim, żeby one po prostu umiliły mi ten czas, więc zrobiłam sobie taki research, bo wybierałam sobie troszkę książek takich, można powiedzieć, klasycznych, które w większości kojarzą się z jesienią. Mam kilka książek takich z gatunku literatura piękna, obyczajowa, taka wiecie, cozy, ponieważ na coś takiego mam w sumie najbardziej ochotę. To jakoś tak najbardziej mi się z tą jesienią gdzieś tam kojarzy, wiecie, kocyk, herbatka i taka właśnie przytulna książka, ale też mam strasznie ochotę na książki takie do płakania, takie skłaniające do refleksji, takie trochę cięższe i takie też się tutaj znajdują. No ale nie byłabym sobą, gdyby też nie było tutaj kryminałów i thrillerów, no bo to jest mój ulubiony gatunek i znajdzie się też tutaj jeden romans. Ogólnie na liście zapisałam sobie 12 książek, więc powiedzmy po 6 na miesiąc, bo ja ten TBR robię tak głównie na wrzesień, październik i troszkę listopada, bo u mnie listopad to już jest typowo czas świąteczny. No teraz mamy już w sumie praktycznie połowę września, więc no gdzieś tam na około 2 miesiące będzie to lista. Oprócz tych książek z TBR-u będę też czytać jakieś inne książki, nowości, nie nowości, albo coś, na co po prostu aktualnie będę miała ochotę. I no ja Wam w tym filmie też za dużo o tych książkach nie opowiem, no bo jeszcze ich nie czytałam, ale chcę Wam pokazać, co mam w planie, bo chciałabym też zrobić z tego taką miniserię, nagrywać po prostu takie vlogi, gdzie będę po prostu szczytywać te książki z tego TBR-u, żeby tak bardziej się zmotywować, no bo tak jak mówię, mi te TBR-y zazwyczaj nie wychodzą, a chcę się tak zmotywować, chcę przeczytać te książki, w sumie na każdą z nich mam ochotę, więc żeby mi się udało, stwierdziłam, że będę właśnie z tego nagrywać też vlogi, więc wyczekujcie. I jeszcze słowem wstępu chciałam Was też zapytać o jakieś książki na jesień, takie, które może właśnie umilą mi ten czas, które Wy bardzo lubicie czytać w tym okresie. Jeżeli takie macie, piszcie komentarze. Wiecie, ta lista jest ruchoma, także jak coś, to sobie tutaj wszystko jeszcze pozmieniam. I pokażę Wam też tą listę, tak wiecie, troszkę z daleka, żebyście nie widzieli wszystkich tytułów, ale zrobiłam sobie ją fajnie z takimi dyniami w pomarańczowym kolorze, żeby jakoś jeszcze bardziej się do tego przekonać. Tak więc chyba już zacznę po prostu pokazywać. I pierwszą książką na liście jest Zmierzch. No myślę, że nie tylko mi Zmierzch kojarzy się totalnie z okresem jesiennym. Ja ogólnie książki jeszcze nigdy nie czytałam. No filmy oczywiście bardzo dobrze znam. Jestem strasznie ciekawa, jak się to będzie czytać, bo wiem, że opinie są różne. No ta książka ma już swoje lata. No film czasem momentami jest też dość cringe'owy. Jestem strasznie ciekawa, jak bardzo książka będzie odbiegać od filmu, no bo wiemy, że to też z ekranizacjami różnie bywa. Tak więc zakupiłam sobie pierwszy tom i będę czytać, także zobaczymy. Dajcie znać, czy wy czytaliście, czy lubicie, bo ja jestem pozytywnie nastawiona. Sięgam po tą książkę głównie ze względu na klimat i na taki sentyment, no bo tak jak mówię, ja już gdzieś tam tą historię znam, chcę po prostu zobaczyć, jak ona jest napisana i jak bardzo się różni od filmu. Wiem, że te niektóre sceny są jakie są i tak dalej, więc ja tutaj nie oczekuję nie wiadomo czego. To ma być po prostu ciekawa rozrywka wprowadzająca w klimat jesieni, tak więc na pewno będzie Zmierzch. I na liście sobie jeszcze zapisałam od razu drugi tom, czyli Księżyc w Nowiu. No tej książki jeszcze nie kupiłam, bo stwierdziłam, że zobaczę najpierw, jak mi się tom będzie czytało, czy to w ogóle będzie spoko i jeżeli jakoś mi się bardzo spodoba, nie wiem, wkręcę się, no to zakupię sobie drugą część i też ją przeczytam, ale ona jest taka bardziej raczej pod znakiem zapytania. Kolejne książki to te właśnie z tych kojarzących się typowo z jesienią, z takich klasyczków, czyli Harry Potter. Ja mam takie wydanie jubileuszowe i mam tutaj dwa ostatnie tomy, czyli Książę Półkrwi oraz Insygnia Śmierci, ponieważ ja z początkiem roku zaczęłam sobie czytać Harry'ego Pottera, no zatrzymałam się na tej piątej części, bo to było chyba w marcu albo w kwietniu, no i już była wiosna, później było lato i tak w sumie nie miałam jakoś vibe'u na tego Harry'ego Pottera, więc stwierdziłam, że te dwie ostatnie cegły zostawię sobie właśnie na jesień, tak więc one obowiązkowo wlecą. Ja w ogóle jestem ogromną fanką Harry'ego Pottera, uwielbiam te filmy, wychowałam się w ogóle na tych filmach. Kocham, kocham cały ten świat i tak dalej, więc to będzie dla mnie ogromna, ogromna przyjemność i szczerze miałam ochotę już po nie sięgnąć jakoś w sierpniu, ale mówię nie, wytrzymam, wytrzymam, żeby wiecie, tak bardziej, bardziej w klimat się wprowadzić, więc Harry Potter myślę, że w ogóle jako jedne z pierwszych tutaj wleci. Tak więc to by było tyle, jeżeli chodzi o takie powiedzmy klasyczki jesienne. Teraz przejdziemy do książek tych takich bardziej, wiecie, wzruszających, cozy, z literatury pięknej, obyczajowej. I tutaj pierwsza na liście to jest książka, o której mnóstwo słyszałam i bardzo, bardzo chcę ją przeczytać, ale z drugiej strony bardzo, bardzo się boję, bo wiem, że ja będę ją strasznie przeżywać. Jest to książka Zadzwoń jak dojedziesz. Książka jest ponoć bardzo taka właśnie wzruszająca, opowiada ona o samotności, o starości, o śmierci, o przemijaniu. Tam chyba z tego, co kojarzę, to głównym bohaterem jest starszy pan, który ma trójkę dzieci. Ja nie wiem, czy te dzieci go przestały odwiedzać, czy co, nie wiem, nie chcę palnąć teraz głupoty, no mówię, nie czytałam jeszcze tej książki, ale tak mi się kojarzy.
No w ogóle ta okładka nawet wygląda mega jesiennie, więc to też myślę, że będzie jedna z tych książek, po które gdzieś tam w najbliższym czasie sięgnę, bo naprawdę jestem jej strasznie, strasznie ciekawa. W ogóle jestem ciekawa pióra tego autora, bo też sporo o nim słyszałam, więc zobaczymy, jak ta książka mi się spodoba, a podejrzewam, że bardzo mi się spodoba, bo ja ostatnio polubiłam taką literaturę, to też myślę, że zapoznam się właśnie z innymi książkami tego autora, ale to już nie o tym teraz. A kolejna książka na liście to jest książka Zanim wystygnie kawa i ja jestem też mega, mega ciekawa, bo również dużo dobrego o niej słyszałam. To jest w ogóle cała seria tych książek. No ponoć są one świetne i tutaj znowu ma to być taka troszeczkę książka chyba dająca właśnie do myślenia. Fabuła polega mniej więcej na tym, że jest chyba jakaś kawiarenka, do której można sobie przyjść, zamówić kawę i możemy chyba podróżować w czasie, tylko że mamy czas, zanim wystygnie kawa, żeby jakby wrócić. Nie wiem do końca jeszcze, o co tutaj będzie chodzić, ale no brzmi to zachęcająco, no bo pewnie, nie wiem, będziemy mogli wrócić do wspomnień na przykład z osobami, których już nie ma. Nie wiem, tak podejrzewam. Zobaczymy, ale naprawdę jestem bardzo, bardzo jej ciekawa. Ona chyba nawet też nie jest jakaś gruba, więc myślę, że też jakoś w najbliższym czasie i dość szybko ją przeczytam. Kolejna książka z tego, powiedzmy, gatunku to jest Sklep Pory Deszczowej. I tutaj Wam się przyznam szczerze, że tą książkę wybrałam głównie ze względu na okładkę. No bo spójrzcie tylko, czy ona nie wygląda jesiennie, bo mi deszcz totalnie się kojarzy z jesienią, więc jak ją zobaczyłam gdzieś tam na Legimi, to od razu sobie ją dodałam na półkę. Później gdzieś tam też oczywiście poczytałam recenzję na Goodreadsie, pooglądałam też recenzję na TikToku, no i stwierdziłam, że to też jest coś, co może mi się spodobać. Już tutaj dokładnie nie pamiętam, o co chodziło, ale chyba to jest właśnie o tym sklepie, który otwiera się tylko wtedy, gdy jest deszcz i nie wiem, czy w tym sklepie też czasem nie ma tego motywu podróży w czasie, czy tam jest jakieś spełnianie życzeń. Już teraz dokładnie nie pamiętam, więc nie chcę palnąć głupoty, zobaczymy, jak przeczytam. Kolejna książka to jest po prostu książka, na którą już się wzruszam, jak sobie o niej myślę, bo jest to Ania z Zielonego Wzgórza. I ja po prostu uwielbiam tą historię. Bardzo dawno jej nie czytałam, bo ostatnio Anię czytałam chyba w podstawówce, więc kupę lat temu, ale gdzieś tam w międzyczasie mnóstwo razy oglądałam filmy, chyba 3 razy oglądałam serial, który jest na Netflixie i ostatnio już od kilku miesięcy bardzo mam ochotę powrócić gdzieś tam do tego świata. No i też sobie stwierdziłam, że zostawię sobie tą historię na jesień, bo też jakoś mi tak pasuje, wiecie, na taki luźny dzień, gdzie mogę sobie poleżeć i po prostu wrócić do tej historii, czytać właśnie te wszystkie przygody Ani i normalnie mówię, aż mi się robi ciepło na sercu, jak o tym myślę, bo Ania z Zielonego Wzgórza to jest dla mnie taki jakiś powrót do domu, taka komfortowa książka, no aż po prostu <laughs> jestem podekscytowana, jak o tym myślę. Nie mam jej fizycznie, ale zamówię sobie, bo koniecznie chcę ją też mieć w papierze gdzieś tam w tej swojej kolekcji, więc to jest też taki must have. Mam nadzieję, że mi się uda przeczytać chociaż, no raczej zakładam pierwszą część, czyli po prostu Anię z Zielonego Wzgórza, a może gdzieś tam z biegiem czasu będę sobie też te kolejne części czytać. Boże, nie mogę się już tego doczekać, naprawdę. A jeżeli chodzi o romans, który sobie gdzieś tam wybrałam na ten okres jesienny, to jest książka Prawie jak w książkach. I tutaj też tak naprawdę wybrałam ją ze względu na okładkę, bo bardzo mi się kojarzy z jesienią. W ogóle motyw właśnie księgarni, bibliotek, książek, w ogóle takich kawiarenek też strasznie mi pasuje na jesień, więc stwierdziłam, że ta książka może być fajna, chociaż nie do końca wiem, czy gdzieś tam ona będzie jesienna, no ale mówię, sam ten motyw właśnie tych książek myślę, że będzie super. Też słyszałam dużo pozytywnych opinii na temat tej książki. Gdzieś nawet mi mignęło, że to też może być taka książka wzruszająca, tak więc ciekawe. No na romansach raczej za bardzo ja się nie wzruszam, no ale zobaczymy, zobaczymy. Ogólnie jakoś ostatnio mało mam ochotę czytać te romanse, więc dlatego też wybrałam sobie tylko ten jeden. Mam nadzieję, że ta książka będzie dobra. I ostatnie trzy książki to już jest mój świat, czyli kryminał i thriller. Jeżeli chodzi o thriller, to wybrałam sobie dwie książki od Alice Feeney. Jedna to Czasami kłamie, a druga to Daisy Darkner. I ja ostatnio mam mega fazę na tą autorkę. Przeczytałam jej trzy książki, które zostały wydane przez Czwartą Stronę i gdzieś tam szperałam w internecie i dowiedziałam się, że jeszcze WAB kiedyś wydawało jej książki, czyli właśnie te dwie książki są z wydawnictwa WAB. Tą jedną sobie już zakupiłam na Vinted, tą drugą jeszcze muszę zakupić, więc jestem strasznie, strasznie ciekawa, bo bardzo mi się podoba styl pisania tej autorki, te plot twisty, taki klimat cały czas niepokojący. Jak czytam książki tej autorki, przynajmniej te, które już przeczytałam, to po prostu do samego końca nie wiedziałam, co tutaj się dzieje, o co chodzi, w jaką stronę to idzie i bardzo, bardzo mnie angażowały, więc już nie mogę się doczekać też, aż zapoznam się z tymi. I ostatnia książka na moim TBR-ze, to wiecie, taka wisienka na torcie, creme de la creme, czyli Remigiusz Mróz i jego najnowsza premiera Piekło jest puste. Bardzo, bardzo jestem ciekawa. Jaram się też strasznie, bo jest to początek nowej serii i w sumie to będzie pierwsza moja seria od Remigiusza Mroza, którą będę czytać gdzieś tam na bieżąco, bo no ja zaczęłam czytać Pana Mroza tak dość intensywnie w sumie w tym roku, więc gdzieś tam wszystkie te serie dopiero sobie nadrabiałam. No i z tą będę tak na bieżąco, będę czekać na kolejne premiery i tak dalej. No jeszcze Langer. Z Langerem też jestem na bieżąco, ale go gdzieś tam też nadrabiałam, więc jakby tego nie wliczam, więc strasznie się cieszę. Widziałam też, że chyba wyszedł audioserial, to się tak nazywa. Jestem strasznie ciekawa i nie wiem, czy właśnie sobie nie włączyć chociaż tego jednego odcinka właśnie w tym audioserialu. Nie wiem, jeszcze zobaczę, ale też już nie mogę się doczekać, bo bardzo, bardzo lubię pióro pana Remigiusza Mroza. No i z tą nowością oczywiście też muszę się zapoznać. Tak więc tak wygląda ta moja lista książek, którą przygotowałam sobie właśnie na ten jesienny czas, żeby umilić sobie przede wszystkim ten okres. Czy wszystkie przeczytam? Nie wiem. Dowiemy się w <laughs> przyszłości, jak mi pójdzie. No niektóre z nich to po prostu są pozycje obowiązkowe, bez których po prostu się nie ruszam i nie wchodzę w okres świąteczny i muszę przeczytać choćby nie wiadomo co się działo. No i tak jak mówiłam na wstępie, planuję nagrywać z tego takie reading vlogi, jak będziemy czytać ten TBR, więc serdecznie Was zapraszam na obserwowanie. Myślę, że to będzie taka fajna seria. No i co, dajcie jeszcze raz znać, czy macie może do polecenia jakieś książki, czy może czytaliście też któreś z tych, które Wam tutaj pokazałam, czy Wam się podobały, czy nie, czy one będą pasować na jesień, czy nie będą. Czekam na Wasze komentarze. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. No i do następnego.